Cześć, Edri z tej strony. Witam wszystkich moich fanów. Dzisiaj misja przepowiednia w wersji solo. Większość filmu jest przyspieszona i to dosyć znacznie, bo generalnie nie chodziło mi o to, żeby pokazać, jak tę misję przejść, aczkolwiek może w tym tempie też się da coś wyłapać, ale chciałem po prostu pokazać, że przeszedłem ją solo. Niestety nie udało się bez śmierci, a mogło się udać, bo na bossie nie zginąłem, na tej fali, której bije się moby, też nie zginąłem. Zginąłem dwa razy w przejściach, gdzie są po prostu te wybuchające, zasrane pająki. No ale co zrobić, takie życie. Misja wcale nie jest taka trudna, jakby się mogło wydawać. Myślę, że misja na Hawkmoona była trudniejsza jednak do wysolowania niż ta. Zwłaszcza w trzecim tygodniu na arkowym bufie. Tutaj chyba no, dla mnie najbardziej wkurzające są właśnie w przejściach te robaczki. Ha, tu myślałem, że zginę, to w ogóle jest dobra akcja przy okazji. Sposób, jak można się poratować, gdyby coś nie wyszło. Zginiemy w momencie, gdy dotkniemy tych kół zębatych na dole, a tak to można się tu utrzymać i stać, ale jak stąd wyjść? Szukałem różnych miejsc, gdzie się można zaczepić, niestety nigdzie nie można się zaczepić. Próbowałem się tak rozbujać, skacząc, no właściwie nawet wydawałoby się, że coraz wyżej i wyżej. W końcu stwierdziłem, że może uda mi się złapać tam za te takie gzymsiki wystające przy tych prądach i skoczyłem w tamtym kierunku. I co się fajnego okazało? Prądy odbiły mnie do góry i wyratowałem się i dzięki temu nie zaliczyłem tutaj zgona. Cudem, ale jeśli ktoś tak wpadnie jak ja, to może się uratować. No i właśnie tu zginąłem po raz pierwszy. Masakra. Nie było gdzie podskoczyć, dopadły mnie. Powinienem wyjąć karabin maszynowy, ten ciężki, to bym ich rozwalił. Następnym razem, jak będę solował, to spróbuję zrobić bez śmierci i tak właśnie tutaj postąpię. Na te drugie mopki, które gdzieś tam też po drodze mnie zabiły, też po prostu wyciągnę karabin maszynowy. Tutaj na zgniatarce, nawet jeśli nie uda nam się rozwalić tych wszystkich cewek, które zatrzymują zgniatarkę, no to możemy skoczyć do samego końca tej zgniatarki i podskoczyć po prostu. Ona tutaj nas nie zgniata w tym miejscu, więc jesteśmy bezpieczni. I za drugim razem już bez mopków łatwiej jest się wyrobić w rozwalaniu tych cewek.
Także polecam taki sposób działania. No i doszedłem z jedną śmiercią do tego miejsca. Tu bałem się tego miejsca. Tu mnie przeważnie zdejmowali snajperzy. Myślałem, że tu zginę. Dlatego czym prędzej odpaliłem supera. Pobawiłem się w Gwiazdę Śmierci. Fajny ten super. Nie pamiętam, ale chyba był jakiś egzotyk, który wydłużał jego działanie. To mogłoby się przydać. No, jestem zbudowany na buildzie na kulki Serafina, jak widać, właśnie jedna wypadła. One robią robotę, czyszczą całą masę mobów na mapie i to się przydaje. Jedna fala praktycznie wyczyszczona, zostali snajperzy. Teraz wychodzi następna fala, zaraz mi się pojawi kulka Serafina, bo strzelam karabinem maszynowym Serafina. I już jest po snajperach, został jeden w prawym rogu, który też dostał, bo nie ma tarczy, ale był daleko, więc jeszcze udało mu się przeżyć. Ale to zaraz mu przejdzie. Także bałem się trochę tego miejsca, bo tu przeważnie mnie zabijali. Ale się udało i lecimy dalej. Tego supera zmieniłem później na bossa, bo bałem się momentu, w którym na bossie wychodzą te grupy przeciwników takie duże u góry, że w momencie, gdy uda mi się dojść bez śmierci tak daleko, to w jakiś głupi sposób tam wtopię, a ten super jest taki bardziej przeznaczony na bicie bossów, a na bicie bossa na przepowiedni przecież nie trzeba mieć supera. Można go normalnie zabić za pomocą chociażby tego skauta i całej masy innych broni zresztą. A wszystko co najmocniejsze warto sobie zostawić na czyszczenie tych fal mobków, które wychodzą, bo sam boss nie jest żadnym wyzwaniem, wystarczy tylko być czujnym i cierpliwym. No ta cierpliwość moja niestety tutaj popłaciła tym, że za chwilę po przejściu tego fragmentu będzie cięcie i końcówka walki z bossem właściwie. No ponieważ walka z bossem była tak długa, że no, nie zmieściła się w 15 minutach, plus jeszcze dojście do bossa. Stąd będzie to właśnie przejście. Jak widać, kulki Serafina się bardzo przydają tutaj. Te Strategosa bardzo ładnie, fajnie czyszczą. Także solowanie z buildami tego pokroju jest dosyć przyjemne. Polecam się pobawić tym, którzy się nie bawili. One naprawdę robią mnóstwo roboty za nas. Do tego są mody na Serafinach, na tych kulkach Strategosa. Mówię Serafina, bo kulki Strategosa wypadają, gdy się strzela z broni Serafina oraz z broni tych typu Ikelos. Ikelosy i wszystkie Serafiny mają właśnie generowanie kulek. A co się ostatnio dowiedziałem ciekawego, to ponoć ten egzotyk Kurczę, nie pamiętam jego nazwy teraz, ale teraz jest dosyć mocno używany, zwłaszcza na polach bitewnych. Ten skaucik taki ogniowy, co przebija tarczę kabali, on ponoć też generuje kulki Strategosa. Kulki Strategosa. Tylko nie wiem, czy on generuje kulki Strategosa sam z siebie, czy po prostu z powodu moda jakiegoś do zbroi, która powoduje, że zabójstwa solarne generują kulki Strategosa. No nie wiem, widziałem gdzieś jakiś filmik, gdzie koleś mówił, że właśnie ten skaucik też generuje kulki Strategosa, ale on był zrobiony na taki solarny build, miał mnóstwo tych różnych modów do Strategosa i może to właśnie był jakiś taki na zabójstwa solarne bardziej niż na ten scout. O, także jak widać tutaj, gdy się zachowa czujność, to da się to ładnie wyczyścić. Dobrze jest mieć jakąś broń na duży zasięg. Zawsze jesteśmy wtedy bezpieczniejsi. Nie wiem, dlaczego tutaj nie trafiłem w garb tego zasrańca. Właśnie przez nie zginąłem dwa razy. Ja jestem ubrany w tą zbroję taką. Zresztą na końcu filmu pokażę, jak jestem ubrany i jakie mam mody powsadzane. Będzie można sobie zobaczyć, jak mój build wyglądał. No build, no. W sumie trochę tak, no bo mam bronie arkowe, a klata, którą noszę, powoduje, że jak zabijam arkiem, to zwracana jest mi zdolność supera. Nieważne czy granatem, czy mele, czy mili, znaczy się, czy ten, czy z łapy właśnie, czy bronią ciężką, czy energetyczną. Ważne, żeby zabijać arkiem. Przywraca to supera szybko dosyć. A jak wiadomo, super robi robotę wszędzie. Tu będzie śmieszna akcja. Myślałem, że mam nabitego supera, że go nie zużyłem przed chwilą. I to mnie też mało nie kosztowało śmierci. Zaraz to zobaczycie. No. Przy okazji w tym hangarze można zeskanować statek, jeśli ktoś szuka tych znajdziek do skanowania. Ja dzisiaj sobie trochę poszukałem i znalazłem ich bardzo dużo. Jest ich, nie wiem, z 15 chyba. Nie, dokładnie nie wiem, bo nie liczyłem, ale na pewno znalazłem ich ponad 10, z czego mogłem zeskanować dwie brakujące do tygodniowej misji, bo w tym tygodniu już 3 zeskanowałem. I to się tak mi się wydaje, że w tej misji te znajdźki do skanowania będą co tydzień inne po prostu. Jest ich 15 i będą, być może ta misja też co tydzień będzie trochę inna, tak samo jak Hawkmoon. Liczę na to, szczerze mówiąc, że gdy wejdziemy tutaj za tydzień, albo puści nas innymi korytarzami, albo spotkamy coś innego.
jako głównych przeciwników. No wiadomo, a może nawet inny boss. No zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Na pewno będą... O, właśnie tu myślałem, że mam supera. Na pewno będą inne znajdźki do zeskanowania i chciałem się odpalić, jak się zdziwiłem, że nie mam. Mało nie zginąłem. No, niewiele brakowało, bym przypłacił to życie, musiałem uciekać, żeby się ratować, a co się okazało za mną? Niezła gromadka przybiegła. Na szczęście kulka Serafina. I wracając właśnie do kulek tych Strategosa, są na nich naprawdę fajne mody do zbroi. Ja w tej chwili mam włożone 3 mody. Jeden zwiększający zasięg wybuchu, więc dalej na mapie więcej przeciwników umiera, gdy je rozwalam. Ale mam wsadzone jeszcze dwa takie mody. Jeden do tego, że wszyscy przeciwnicy w pobliżu kulek Strategosa dostają zwiększone obrażenia, co powoduje, że tak, podświetla ich tak właśnie na pomarańczowo, jak widzieliście. Tu mnie ściągnęło niestety. Więc ci, co są blisko, dostają zwiększone obrażenia ze wszystkich źródeł, więc to jest, działa nawet kooperacyjnie, bo teammateci, którzy ze mną grają, też zadają wszystkim przeciwnikom większy damage, dzięki temu, że obok nich leży kulka Strategosa. A drugi mod, wszyscy ci podświetleni, na których my mamy większy damage, z kolei sami zadają mniejsze obrażenia, więc jest takie combo, nie? Ja zadaję więcej obrażeń, oni mniej i to jest właśnie to, o co chodzi. Dlatego nigdy nie strącam tych kulek Strategosa od razu. Trochę czekam, trochę poobijam moby, które gdzieś koło tych kulek się znajdują, a dopiero gdy ta kulka już jest tuż przed wybuchem własnym, ona wtedy tak imploduje, nie zadając obrażeń. Dlatego trzeba ją rozwalić, zanim ona sama zniknie. I właśnie wtedy to robię. Jak widać, ładnie to działa. Naprawdę ten przeciwnik ma bardzo dużo życia, ale widzieliście, jak dużo mu ta kulka Strategosa zadała. No kurczę, prawie jak super. Po prostu kosmos. No i tutaj to już był koniec strzelania, wszyscy padli. I przechodzimy do walki z bossem. Walka z bossem w sumie jest dosyć łatwa tak naprawdę. Zdziwiłem się, że można ją tak łatwo zrobić. Trzeba być po prostu tylko czujnym, biegać z jednej strony na drugą. Raz go obić trochę z jednej, jak on do nas przybiega, to już wyskakujemy na górę, biegniemy z drugiej, obijamy go znowu. Zaczyna się palić podłoga, wyłączamy, znowu jedna strona, druga i tak w kółko biegamy. Dużo biegania, ale cierpliwością i brakiem szarżowania możemy zrobić tutaj wszystko. Jak widzicie, właśnie zmieniłem sobie na tego supera, żeby czyścić moby na górze, gdy mnie coś napadnie, jakaś niespodziewana sytuacja. I tak naprawdę wszystko, co silne, zostawiałem na takie zaskoczenia, ponieważ robiłem tę misję dopiero dwa razy, to jest mój trzeci raz. Robiłem dwa razy w ekipie, po prostu żeby zdobyć ten skaucik i... A nie, sorry, trzy razy robiłem. I żeby zdobyć szczytówkę. A teraz podjąłem się, jest to moje czwarte przejście i podjąłem się właśnie zrobienia solo. I dopiero pierwszy raz widziałem, gdzie i jak tak naprawdę wychodzą przeciwnicy. Więc nie szarżowałem, nie zużywałem heavy ammo, nie zużywałem supera, tylko trzymałem na takie momenty, gdzie mnie coś zaskoczy. No i dzięki temu w sumie ten bosik poszedł naprawdę na easy, na spokojnie, nie? Bez wysiłku. Za pierwszym podejściem i bez śmierci. No szkoda, że mnie po drodze dwa razy zginęły te wybuchające pająki, bo kurczę... Byłoby zrobione bez zgonu, a tak niestety. No tutaj też było raz czy dwa razy, że było bliziutko, no. Na szczęście ciężki machine gun robi robotę, zwłaszcza że jest to ten Serafina i generuje kulki. A kulki też mocno osłabiają damage. Sprawdzałem to na zwykłych mobach, to prawie nie zadają obrażeń. No tutaj niestety mocniej biją, bo ta mapa ma zwiększone obrażenia. Jak widzicie, wszędzie na wszystkich mobach są mieczyki, czyli po prostu mocniej biją, a ja zadaję mniejszy damage, także trzeba się z tym liczyć, że musimy tutaj pójść raczej z mocnym sprzętem, ale cierpliwością boss wcześniej czy później padnie, nie ma się co spieszyć. No i tu już końcówkę, samą końcówkę walki, bez przyspieszenia. Chwila chwały. Także nie bójcie się robić tej misji solo, ona nie jest taka trudna, jak się wydaje. Naprawdę. Spodziewałem się o wiele trudniej tutaj, że będzie o wiele trudniej, a się okazało, że strach ma wielkie oczy. A przy okazji jest to fajne wyzwanie tak naprawdę solowe. Właśnie ciężki karabin używałem na zabijanie tych mobków tu na dole. Chciałem osłabić bossa, ale on za szybko biega, żeby się łapać w te serafinowe, strategosowe kulki i osłabienie. Niestety jest za szybki. Za szybko do nas podbiega, a kulka nie leży na tej ziemi aż tak długo z kolei. Właśnie wybuchła. Także jak widać, boss potrafi się chować. Jak go nie widzimy tutaj na prostej, to znaczy się, że gdzieś się schował, ale nie trzeba ryzykować i daleko wychodzić z poszukiwaniami jego, gdyż widać po prostu płomienie, gdzie się palą na ziemi. On po prostu zapala ziemię i zdradza w ten sposób swoją pozycję. Zanim go jeszcze zobaczymy, albo on nas, już widzimy płonącą podłogę wokół niego, co Ułatwia namierzenie go i zaplanowanie drogi ucieczki. Tu jest bardzo ważne, żebyśmy wiedzieli, jak wygląda sufit nad nami, gdy zeskakujemy na dół, żebyśmy zawsze zdążyli uciec na górę. Po prostu. Zobaczcie, jak ja tutaj się wychylam, żeby go gdzieś tam skądś wyciągnąć, to w momencie, gdy on biegnie, ja już sprawdzam, czy na pewno jestem nad sufitem. No tutaj akurat byłem pewien, że jestem, więc nie sprawdzałem, ale gdybym się bardziej ruszył, troszeczkę dalej odbiegł, no to bym sprawdził, zanim przestałbym strzelać, bo wolałbym sprawdzić, czy bezpiecznie wyskoczę, niż po prostu strzelać i ryzykować, że on mnie zabije, a on zadaje ogromny damage. Naprawdę potrafi raz walnąć i nie zdążymy podskoczyć do góry, żeby uciec, to płomień, który on zostawia, już nas wtedy dobija i jest po nas. I jest koniec, niestety. A to już chyba będzie koniec ale jego. Tak mi się wydaje. Czy jeszcze nie? Chyba tak, to chyba będzie game over. A nie, o widzicie? Właśnie sprawdzam, czy bezpiecznie wyskoczę. Czyli jeszcze nie. No trochę za długo zostawiłem tutaj, mogłem dalej uciąć. No ale właśnie, zawsze sprawdzałem, czy mam bezpieczną drogę ucieczki, gdy nie byłem pewien. Nie ma co strzelać do końca, a potem liczyć na to, że uda nam się wyskoczyć do góry. Tu jest tak specjalnie to skonstruowane, te rury, żeby one nam przeszkadzały wyskoczyć do góry. Jeśli podejdziemy za bardzo do ściany, nie wyskoczymy już do góry i boss nas po prostu... Kurde, ten boss nas po prostu tutaj zjedzie. Przerwało mi, pada mi wyłączyło akurat. Także on naprawdę bardzo szybko nas potrafi zjechać. No.
Mam tu zapis pierwszego kontaktu.
Także jak widać, udało się wysolować całą misyjkę.
Stali się jednością. Dzielnie dzierżą ciężar.
Będzie co opowiadać wnukom.
Raduję się. Szepcą swe przepowiednie. Imperator słyszy
Także jeśli ktoś wytrzymał do końca, to zaraz w nagrodę zobaczy, jak jest skonstruowany mój obecny, powiedzmy, build, bo nie jest to taki build mega silny, można zrobić znacznie silniejszy, ale ja niestety nie mam jeszcze wszystkich modów potrzebnych do takich silnych buildów, do tego builda, którego chcę zrobić tak naprawdę, bo mógłbym zrobić bardzo silnego warlocka voidowego, może go nawet sobie zrobię, ale widziałem, co można zrobić warlockiem solarnym, to po prostu mi się tak podoba to, co się dzieje wtedy na mapie, jaka rzeźnia.
odpowiedzi.
No, także... A, tu jeszcze na końcu, pamiętajcie, tu jest dużo gadania. Poczekajcie, aż dostaniecie nagrody, bo można wyjść przed dostaniem nagród i nie zaliczy wam misji. To jest fajna wtopa, tak raz nam się tak udało wtopić. Nie polecam tego, bo ta misja jest dosyć długa. Także dziękuję bardzo wszystkim, co wytrwali do końca lub obejrzeli chociażby kawałkami. No i co? No, zapraszam na następne moje nagrania. Trzymajcie się. No i cześć.
PlayStation.